Hej, witajcie, z tej strony AnimaLove i dzisiaj chciałem nagrać do Was poradnik, jak hodować gekony lamparcie. Także zapraszam na odcinek. Okej, na początku zaznaczam, że będzie to poradnik, jak je hodować, a nie opis gatunkowy. Opis gatunkowy może nagram kiedyś. Mm, w każdym razie nie w dzisiejszym filmiku. Okej, widzicie tutaj, może takie zbliżenie. Widzicie tutaj moje terrarium dla gekona lamparciego. W zasadzie jest tutaj na razie tylko jeden gekon, aczkolwiek docelowo mam zamiar zrobić harem, czyli jeden samczyk oraz dwie samiczki. Terrarium ma wymiary sześćdziesiąt na trzydzieści na czterdzieści, długość, szerokość, wysokość. E, tak, według mnie jest to odpowiednie terrarium dla haremu. Tym bardziej, że tam widzicie jest, jest już początek jakby, jest na gdzieś dwie trzecie ścianki tylnej jest zagospodarowane przez ściankę. Będę dokupował jeszcze jedną taką albo skorkę zrobię jeszcze tam, gdzie nie udało mi się wypełnić, bo nie starczyło mi po prostu tej ścianki. Także na razie jest to, na razie są tu jeszcze prace. Dobra. E, więc tak, co jest potrzebne w naszym terrarium, aby nasze gekony czuły się komfortowo? Rzeczą niezbędną, zrobię wam zbliżenie, jest oczywiście miseczka z wodą. Czekajcie. Okej. Rzeczą niezbędną jest oczywiście miseczka z wodą. Ja ją mam w, przy-, w tym przypadku tutaj, w moim terrarium. E, tak, miseczka z wodą. E, kolejnymi rzeczami, które muszą obowiązkowo znaleźć się w naszym terrarium, są to kryjówki dla gekona. Kryjówka sucha, to jest ta kryjówka, oraz kryjówka wilgotna. Dobra. E, w suchej kryjówce mój gekon siedzi obecnie, później go wyjmę, żeby wam go pokazać. Natomiast tak, kryjówka wilgotna, gekon będzie liniał w tej kryjówce. Ja jako podłoże mam bardzo wilgotny mech i jeszcze taki dodatek gąbeczki, dodatkowo też wilgotne. E, jest to wilgotna kryjówka. Okej. W terrarium mogą się znaleźć jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy wystroju, na przykład ścianka, jakaś czaszka dekoracyjna, patyczki bambusowe, konary, jakieś roślinki ozdobne. Kolejną rzeczą, która nie jest przymusowa, ale dobrze by było, gdyby znalazła się w naszym terrarium, jest to mała miseczka, w-, do której nasypiemy troszeczkę wapnia, na wy-, na wszelki wypadek, gdyby gekony miały go niedobór. Okej. E, dodatkowo, e, mamy dwa rodzaje ogrzewania, które możemy używać w naszym terrarium. Pierwszym typem ogrzewania jest, e, jest lampa grzewcza. Lampę grzewczą możemy sobie zamontować na wentylacji. O tutaj, jak widzicie. E, a natomiast drugim typem ogrzewania jest mata grzewcza bądź kabel grzewczy. Właśnie ja taki typ ogrzewania stosuję. E, na dzień, na cały dzień, gdzieś tak od ósmej do dwudziestej mniej więcej włączam kabel grzewczy. Mój kabel grzewczy jest firmy, nie powiem wam, bo już nie pamiętam, jakiej on jest firmy, ma on dwa i pół metra i jest to mocy dwudziestu pięciu watów. E, jest on oczywiście pod terrarium.
Nie możecie dogadywać go do terrarium, pamiętajcie tego, bo to może skutkować poparzeniem. Kabel jest pod terrarium, dzięki czemu zapewnia odpowiednią temperaturę dla gekonów. Okej, w zasadzie w tym filmiku to już wszystko, co chciałem Wam pokazać. Takie krótkie streszczenie tego, co potrzebują Wasze gekony. No i teraz pokażę Wam mojego gekona, więc zaraz do Was wrócę. Moim gekonem lamparcim jest młody samczyk. Nie znam dokładnego wieku tego gekona. Wygląda on tak. Jest, no tak połowicznie oswojony, troszeczkę się jeszcze lęka ręki. Wygląda on mniej więcej tak, jest jeszcze bardzo młodym gekonem. Teraz pokażę Wam go z bliska. Gekon wygląda w ten sposób. Wydaje mi się, iż jest to... No w zasadzie jeszcze nie mam przypuszczeń, cóż to może być za odmiana. Jeśli wiecie, możecie napisać, napisać w komentarzu. Ja, no ja jeszcze nie, niestety nie wiem. Nie znam się tak dobrze na odmianach gekonów. Jeszcze do światła Wam go pokażę. O, w ten sposób wygląda. Ma gruby ogonek. No, nie jest jeszcze aż tak gruby, więc będę musiał go troszeczkę podkarmić. Ogólnie taki fajny gekonik. Gekony lamparcie są to bardzo fajne jaszczurki, które mogę polecić jako, pie jako pierwszą jaszczurkę, takie pierwsze zwierzątko terrarystyczne. Także mam nadzieję, że mój filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz możecie mnie opcjonalnie zasubskrybować. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!